Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Bus Driver. Z tej strony ja, czyli J T Milton. Wiadomo. A więc zaczynajmy trzecie nasze, nasz kurs. O. Linia trzydzieści pięć na lotnisko. Ta linia jest używana głównie przez pracowników lotniska. Na trasie są dwa przystanki. Dziś jest bezchmurnie, ale zimno. Większość okolicy pokryta jest śniegiem, a część ulic lodem. Uważaj, by nie wpaść w poślizg. Pasażerowie wolą się trochę spóźnić, niż wziąć udział w wypadku. Jakie mamy oznaczenia? Że pogoda jest słoneczna, trasa na lotnisko i kurs w jedną stronę. A co ja, ja mogę powiedzieć o tym wyzwaniu? Zaczynamy na małej pętli na skraju miasta i jedziemy przez góry, które no, bardzo fajnie, fajny klimat tworzą z tą ładną pogodą. Właściwie nie wiem, co to daje, że trasa jest ośnieżona i oblodzona, bo przynajmniej mi się tak nie zdarzyło, żebym wpadł w poślizg, jak je, jechałem przez góry, ale no nie wiem, no, może mi się poszczęści, dzisiaj coś rozwalę. No ogólnie jeszcze zapomniałem wam powiedzieć od samego początku, jak wygląda u mnie system faili w tej grze. Mianowicie failem u mnie jest to, jeżeli, yy, jeżeli, no, jeżeli spowoduję jakąś stłuczkę. O. Przepraszam was, ale po prostu teraz popijam Pepsi. No to cóż, zaczynamy. Ja bardzo lubię tą trasę, jest to jedna z moich ulubionych w całej tej grze, mimo iż krótka, ale o, trochę nie trafiłem. O. Mimo iż taka krótka, ale no ulubiona po prostu, co tam więcej mówić. Tylko niestety na tej trasie będziemy jechać po jednym pasem, więc jak się nam trafią jak jacyś niedzielni kierowcy, to trochę będzie głupio. Znaczy, no nie to, że głupio, ale Ja w każdym razie nie lubię tak się czołgać za jednym samochodem czy za całą garstką. To wtedy wiadomo, się wyprzedza, ale no jak na takim odcinku mam wyprzedzać, prawda? Ładne bardzo klimaty, ten, to właściwie kanion, może tak to ująć, bo o dziwo właśnie żadnych aut nie ma. O, i tutaj już jest śnieg, zaraz się nam droga ośnie- będzie ośnieżona. Pierwszy przystanek mamy przy jakimś... O kurcze. Pie... Co, co ja mówię? Nie jedziesz po trasie, no. Porażka. O, tam w ogóle dwa samoloty było przed chwilą widać, więc... A nie no, żeby na takiej trasie no, tak zlamić, to... Dla mnie to jest porażka. Naj, najlepiej, bo to aż czterdzieści punktów. To... Za to, że przekroczyłem pas, powinienem dostać minus dziesięć za niewłączenie kierunkowskazu, a nie, że nie jadę po trasie, więc... Tak trochę nie fair. Mila bez wypadku. Widzicie, bardzo ładne klimaty, aby się można było zatrzymać i podziwiać ten piękny widok. O, tutaj coś się stało z tirem, stuknął się. Policja już stoi, wiadomo. To jest kolejny przystanek. Trochę trzeba spuścić z kopyta. Yy, nie, bo kurde, co ja mówię? Tak się mówi jak... Nie, dobrze powiedziałem. No, nie, ja w to nie wierzę. Kolejne minusowe punkty. Ja mam, ja mam dzisiaj po prostu, nie wiem, jakiś dzień, że raczej nie jestem dobry w kierowaniu autobusem. O, widzicie, tutaj już jest ta niby oblodzona droga, ale no nie jedziemy sobie. Jakbym przyspieszył, to chyba nie wiem, czy jakbym gwałtownie zahamował, to by się autobus nie zrobił poślizgu, ale to tak, po prostu coś, co kocham, jak na przykład w górach cisnę jakimś, nie wiem, turystycznym autobusem i nagle widzę, że obok mnie przejeżdża taki szkolny autobus pusty. To po prostu kocham za to tą grę. Ta gra jest tak realna, że bardziej już nie mogła być. Co na mnie trąbisz? Masz.
To jest właśnie z mojej strony jeden, jeden z minusów tej gry, bo ja na przykład, no, takie detale to dla mnie są bardzo ważne i to u mnie to jest na minusie, że ta gra nie jest przez to aż tak realistyczna. O, samolot właśnie jakiś jedzie. Tak. Samolot jedzie. Też jestem po prostu taki mądry. Ja no nie wiem, co mi się dzisiaj dzieje, może przez to, że ból gardła czy co. Jak się plączę. Cóż, ale no powiem, ten dzień, ten kurs nie mogę jednak zaliczyć do jed-, jedne, jednego z udanych. Trochę muszę cofnąć. Ja się boję, jak tak wjeżdżam na, na taką pętlę i tak muszę zakręcić tym autobusem przy przystanku, bo się zawsze boję, że nie wyrobię i walnę w ten przystanek. Zobaczymy, ile punktów. Ciekawe, co by było, jakbym z-, aha, to musiał jeszcze raz otwierać. Nie, nie ma połowy punktualności nawet. Uch, nasz wynik nawet nie zmieścił się na żadnym z sześciu miejsc. Dobrze jesteśmy. A to wszystko przez te dwa karne punkty, no. No ale cóż, skończyliśmy kurs. Więc... Hmm, cóż mogę powiedzieć? Aha, jeszcze jedno małe ogłoszenie. No, a więc jednak krótkiej informacji nie będzie. Mianowicie miałem wam powiedzieć o nowej serii, takiej parodii z Gothica Trójki, w której biorę udział. Krwawe Kontynenty produkcji Przemusixa, ale niestety po mojej tygodniowej obec-, nieobecności yy, na YouTubie okazało się, że yy, podobno nie ma ekipy i nie będziemy kręcić, więc tak jakby tematu nie było. No i wiadomo, więc no nic. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia.